Cały ten projekt, to wszystko, w czym Państwo biorą udział, z przejazdem, z oglądaniem tego spektaklu, możliwe było dzięki niezwykłej idei, która nazywa się Galeria OPEN, prowadzonej przez Dworzec Polski, gdzie tak naprawdę okazuje się, że na dworcach, których w Polsce jest wiele, pojawia się przestrzeń do tego, żeby prezentować tam różnego rodzaju działania artystyczne. My wykorzystaliśmy przestrzeń wspaniałą dworca Wałbrzych Główny do tego, żeby zaprezentować tam trzy spektakle. Dzisiaj dwa, jutro dwa. Zapraszam oczywiście we wtorek i w środę, gdzie zobaczą Państwo ostatni ze spektakli Michała Buszewicza w reżyserii Eweliny Marciniak.
Jechałem, droga Wando, przez ten Wałbrzych krętą linią kolejową. Nie mogłem oderwać oczu od tych widoków, szczególnie pięknych, bo jesiennych. A po godzinie byłem już w Karpaczu, u stóp Karkonoszy. Powtarzam ci, Wando, opłacało się.
Wreszcie zobaczyłem krajobraz Krzyża w górach naszego ukochanego malarza Kaspara Dawida Friedricha na żywo. O poranku pociąg mój z Breslau stanął na stacji Waldenburg-Dittersberg, Wałbrzych Główny. Był świt, jeszcze szaro i chłodno i nagle zza mgły wyłoniło się słońce, a na jego tle zobaczyłem krzyż, dokładnie jak u Friedricha. Pociąg stał na tej potężnej i dumnej stacji kolejowej, nad którą wznosił swój majestat sam Bóg. Droga Henrietto, zrozumiałem, że jest to doskonałe miejsce rozpoczęcia naszej wspólnej wędrówki. Waldenburg-Dittersbach, Wałbrzych Główny. Jest to fragment listu Heinricha von Kleista do Adolfiny Henrietty Vogel. Proszę.
Te dworce położone pośród gór i te kopalnie w tych górach jak sanatoria. Musisz sam pojechać. To dobry materiał na twoją nową powieść i jakiś mój song.
Może pani jeszcze przeczytać, kto to powiedział?
Fragment rozmowy pomiędzy wybitnym niemieckim aktorem i pieśniarzem Ernstem Buschem i pisarką Anną
Zegers?
Segers w obecności dramatopisarza i reżysera Bertolda Brechta.